Witamy wszystkich z Durbuy. Rozpoczynamy nasz trzydniowy wypad w Ardeny. Planujemy spędzić weekend w Ardenach. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Planujemy tak przeżyć ten czas troszkę van life'owo, czyli śpimy w naszym super nowym aucie. Zobaczymy, jak to będzie. Jesteśmy w Durbuy, tak jak powiedziałem, i tutaj chwilę sobie spędzimy, chociaż już byliśmy w tym mieście, ale tutaj rozpoczynamy nasz czas, nasz pobyt w Ardenach. Także zapraszamy na taki trzydniowy film. W całości będzie relacja z 3 dni naszego pobytu właśnie w tym miejscu w Belgii. Dobra, idziemy zobaczyć, bo tutaj mamy taką fajną fontannę i ładne, bardzo ładne miejsce i dzieci są przeszczęśliwe.
No i dotarliśmy do zamku, którego nazwy nie znamy, ale umieszczę nazwę w opisie. Zamek wygląda bajecznie, 5 km od Durbuy miejscowości. Zamek obok zamku po prostu jest bajkowy. Wygląda tak. Kto się kąpie? Uwaga, uwaga, kto się kąpie? Co wy robicie? Rzucacie kamyki?
Try.
Oh my god.
Oh, it's a big toe.
Kto to tak przerzuca te kamyki?
Just let's find bigger rock. I found big rock. I want to find a really, really big one. I want to find.
Ciepła woda? Kubuś, Klarcia?
Well, ciepła aster.
Klaruszka.
Donuts.
Kubu, jaka woda?
Potato rock. Ta-da! Mama, zobacz, jaki kamień.
O ja, Kubu, żeby ci na nogę nie spadł.
Really potato big really rock. I found the jersey.
Chodźcie, tam tak głęboko nie idziemy. Chodźcie tu bliżej.
Oh my goodness.
Tu jest dużo kamyków.
Whoa. Maybe we can
Klarcia znowu gleba. <laughs>
I guess it was for these rocks. Oh my goodness, I get so wet and crazy. Go
Ja mam nadzieję, że ja te ciuchy dopiorę.
Pralka dopiero.
Bo to jest jakiś taki szlam.
No taki muł. Ulala.
And ooh la la to this.
Ale mamy piknik. Agusia, jak się czuje na pikniku?
No, super. Chyba trzeba wyciągać to towarzystwo. Jest, zobacz.
O ja, Kubu, żeby ci na nogę nie spadł ten kamlok.
Ooh la la.
Klarka, patrz szybko.
Kubu. Dobra. Słuchajcie, chyba wychodzimy z wody już, co?
Nie, my lubimy to.
No, ale już starczy. Musimy się ogrzać. Ciepłe mleko można wypić, a nie wzięliśmy manki.
No to normalne mleko.
To ciepłe mleko.
Queen.
Nie?
Co?
Normalne mleko.
Mleko, co? Chcecie mleko?
In the ring.
Możemy zrobić też ten dla nas, może oni zjedzą.
I'm sorry, Coca-Cola.
Ja mam zwykłe kluski.
Coca-Cola.
Mogę gotować.
Spytaj się, czy
Chcecie klusek zwykłych? Nie, wyrzuć to, Kubu, wyrzuć to. Chcecie zwykłe... <laughs> Chcecie zwykłe kluski? Ugotować wam kluski, Klarcia, Kubuś? Dobra. To gotujemy kluski na naszym pikniku.
Dobra, ale to trzeba wyciągnąć. Chodź, chodź.
I za chwilę towarzystwo. Chodźcie zobaczyć, kto przyszedł do nas.
Chodźcie, wiecie, co my mamy tutaj?
Co to za towarzystwo przyszło? Chcecie zobaczyć? Krowy. Witamy wszystkich spod sanktuarium Beuring. Tak się chyba to czyta. Beuring, Beuring. Do końca nie wiemy jak. Dzisiaj jest niedziela i przyjechaliśmy tutaj do kościoła. I też przyjechaliśmy zobaczyć to miejsce, a jesteśmy w Ardenach. To jest takie sanktuarium ardeńskie, z tego co się udało nam zorientować. Taka brama gór belgijskich. Arden właśnie. No i dzisiaj tutaj chwilkę będziemy, potem pojedziemy w inne miejsce. Dzisiaj mamy cały dzień w belgijskich górach, czyli w Ardenach. Zapraszamy. A dzieci bawią się tak. Agusia mi powiedziała, że tutaj w tym miejscu, to miejsce, to sanktuarium jest jednym z sanktuariów, które leży na drodze różańcowej. Ta droga różańcowa zaczyna się w Brukseli, później wjedzie tutaj do tego miejsca poprzez Lourdes. Kubuś, wróć tutaj, chodź tutaj. I kończy się gdzie droga różańcowa?
Rosario, Les Rosario.
A w Rosario. W Rosario. Także tak, chyba tak, nie? Jeszcze sprawdzimy. Więc jest to nasze odkrycie tutaj w Belgii, że jest takie miejsce. Piękne miejsce.
I dotarliśmy do kolejnego miejsca, które chcieliśmy dzisiaj zobaczyć. To jest przepiękny punkt widokowy. Jesteśmy właśnie już w takim sercu Arden, belgijskich Arden. Piękny mostek tam w oddali też widać i punkt widokowy wygląda mniej więcej tak. Uwaga! Tak! Proszę bardzo, rzeczka w dole. Przepiękne miejsce. A, tam widać, tam są te lornetki.
Gdzie lornetki? Na moście?
O.
Na moście lornetki?
Nie na moście, Klarciu.
Na moście lornetki?
Nie, lornetki są tutaj u góry. Tam dalej lornetka jest. Pewnie trzeba będzie zobaczyć ją.
Czemu?
Żeby ją zobaczyć, to wrzucicie uraczka. Jesteśmy w przepięknej miejscowości, wiosce, bardziej wioska, nawet nie wiemy do końca, jak się nazywa. To jest region Rochefort czy coś takiego. Później zrobię opis, link i opis na filmie będzie, jak się ta miejscowość nazywała. Jest bardzo malownicza, bardzo zadbana. Wcinamy sobie Rochehaut? Hot? Rochehaut.
Wiesz, Roche out.
A. Rochehaut, Rochehaut chyba.
Nie, to się czekaj, ja to zaraz sprawdzę.
Zaraz moja Agusia wszystko sprawdzi i będzie wiedziała.
Nie, no to czekaj.
No ale jest piękna miejscowość. Naprawdę, bardzo ładnie tutaj jest. Piękne domy, wszystko jest takie wygłaskane, kamieniście, kwieciście. Pięknie to wygląda. Też jest ten piękny punkt widokowy, który już widzieliśmy i teraz jeszcze trochę tutaj sobie posiedzimy i jedziemy w kolejne miejsce, bo my dzisiaj mamy bardzo intensywny dzień w Ardenach. A miejscowość też pokażemy.
I witamy z naszego kolejnego punktu w dniu dzisiejszym. To już trzecie nasze miejsce, kolejny punkt widokowy, przepiękny, jeden z najpiękniejszych w całych Ardenach. W każdym poradniku turystycznym można znaleźć to miejsce. Warto się tutaj zatrzymać i zobaczyć taką piękną okolicę górską.
Szymek! Camper się schował.
Zakręcająca rzeka chyba Semonis, tak? Schował się campervan gdzie? A widzisz, tam z boku, no, bo tam chyba można. Piękny, piękny zakręt okalająca tą górkę tutaj. Coś pięknego, ładnie to wszystko wygląda. Troszkę jak nasze Bieszczady, tylko że jeszcze niższe są te góry, ale zaczyna się jesień, bo widać coraz piękniejsze kolory drzew, zmieniają się kolory liści i to wygląda coraz bardziej urokliwie.
No jak my pójdziemy?
Gdzie, Klarko?
Ja chcę wejść do wody.
Nie, nie mamy tych butów, wiesz?
O.
Do kąpania.
Hej, one mają inaczej.
No bo oni mają buty do kąpania i są tutaj miejscowi, wiesz? To są miejscowe dzieci, stąd tutaj. Patrzcie, ile małych rybek. Patrzcie, ile małych rybek jest tutaj. Widzicie?
Ale piękne widoki, nie?
No.
No i przed chwilą byliśmy u góry i patrzyliśmy tutaj na to zakole i na to wzgórze tutaj, o właśnie, na to wzgórze tu z przodu. A teraz jesteśmy na dole i tu jest młyn, i jest rzeka, rzeka jest czysta i płytka. I zaczyna się jesień, zobaczcie, jakie liście, Agusia, piękne teraz są kolory. A tam dalej widać młyn, którym chyba jest jakaś restauracja albo tylko hotel taki, mieszkania, noclegi można. I jest po prostu pięknie.
Tam jest taki mostek, a tam jest tam te coś.
Kleluszu, co tam budujesz? A, taki mostek. Taki. Kubusiu, pokażesz, co ty zbudowałeś? Powiedz, co ty zbudowałeś.
Mostek.
Mostek. Mhm. I dotarliśmy dzisiejszego długiego dnia do kolejnego punktu naszej wycieczki. Dzisiaj teraz jesteśmy na wieży widokowej na miejscowość, miasto Bolien. Bolien? Bolien. Byliśmy kiedyś w tym mieście, będzie filmik z tego miasta. Albo był już filmik. A dzisiaj dotarliśmy jeszcze tutaj na wieżę widokową. Widok jest taki, to jest na razie pierwsza platforma
A druga
widoku na miasto. Jest piękny zamek w tym mieście, ale my idziemy wyżej.
Idziemy wyżej.
Ale super jest ta wieża widokowa.
No, tylko powoli.
A teraz wchodzimy do góry.
Czekaj, idzie pierwszy.
Kręte schody.
Dobra.
A tu wchodzimy krętymi schodami na sam czubek wieży widokowej.
Dotarliśmy do klasztoru opactwa trapistów, ale jest wszystko zamknięte. Tylko zrobimy taki film z zewnątrz. Tu widać ogród. Ogromny ogród. Zupełnie mają klasztor pośrodku niczego. W odosobnieniu. Trochę to wygląda na zaniedbane wszystko. Pewnie ich tu tych zakonników niewielu jest. Także wygląda to mniej więcej tak. Kościół jest zamknięty niestety. Chociaż już jest późno, już jest koło 7. No dobra.